I dzisiaj pokażę moje rysunki i z FNAFa i takie sobie. Najpierw zacznijmy od FNAFa. Tu jest tak, no właśnie, yy, Five Nights at Freddy's, rysunki z FNAFa. K A. Tu powinno być kropki. No bo to jest skrót od Five Nights at Freddy's. <laughs> Jakbyście nie wiedzieli. No i to fajny obrazek słówka. I tak to jest puste. I tak samo kiedyś narysuję. No ale tu już widzieliście. To widzieliście. Okej, to jest. No i tu narysowałam taką dziewczynę. Takiego baniaka, tylko to już mi się uczy najczęściej tak. I pozdrawiam Michasiu, która ode mnie to odgapiła. I nie chce mi oddać rysunku mojego jeszcze. Tu jest taki. Tu są te yy, Vincenty, a tu są te. Tak. I jeszcze zapomniałam napisać Vincentów. Tak, wiem, że już jest FNAF pięć, ale ja jeszcze nie widziałam Vincenta z FNAFa pięć. Bo nie wiem, który Vincent jest którego FNAFa. No i tu nie pokolorowałam. To jeszcze nie jest skończone, bo nie pokolorowałam Freddy. Freddy moich. To jest taki Gary, którego rysowałam z internetu i, i udało mi się. Taki Freddy, który mi się nie udał, też rysowany z internetu widać. Tam tu nic nie ma. Tu jest taki niedokończony rysunek. Takie sobie wozgroki tu. Puppet narysowany. Zabazgrzony, bo... Bo, bo, bo. No tak, myślałam, że ja go nie lubię sobie. Tu jest skończony. Takim mego wreszcie swojego takiego. Tu jest piosenka. I tak, jeżeli wszyscy chcą, żebym śpiewała, oddają od razu suba. No i tak, i ja zaśpiewam. I możecie sobie na razie przeczytać. Dobra, dobra, to macie dziesięć sekund, by dać suba. Jak nie suba i lajka. Jak nie dacie suba i lajka, to nie śpiewam. I teraz zaśpiewam, ale jeszcze zrobię może odcinek, jak to śpiewam całe, bo tylko tu nie całego, nie, całego nie napisałem. Jak nie, nie dacie suba ani lajka, to nie zrobię odcinku, jak śpiewam. Nie no, zrobię odcinek, jak śpiewam, ale tak nie dacie, ale dajcie lajka, proszę. No i tak, mm, no to tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, okej. No i tak, no to śpiewam. E, będę wam pokazywać. Dekacze jest już po fakcie, Dekacze wciąż siłę wróć, zalane krwią jest wszystko, spójrz, dzieli kasy, idą na śmierć. Tyle lat nie widzisz mnie, jednego złych strachem spętał cię, to jest... No i...
Niedługo co strachem spętał cię i nadzieję się kończy. I, tak, i tu w tym filmiku mamy tyle. I jeszcze taki taki o. Rysuneczek. E, bez komentarza. No bo to taki bez drugi. Proszę bez komentarza, bo to miała być cika, ale mi się nie zmieściła i brzydko wyszło i... No i tu mamy taki rysuneczek, który przed chwilą narysowałam. Tu Chica pakuje dla dzieciaka tego maskę e, tego oto i pana pupeta. I tu jest jeszcze ta maska, tu, tu jest Golden Freddy, który nic nie robi, tu ma taką nogę. Dlaczego on tak siedzi tak smutno, tak? E, druga, taka prosta tutaj. No i takie. Jak ja zrobiłam ten kolor? To jest teraz pytanie. E, jak zrobiłam? No zielony pokolorowałam, najpierw zielony, później żółty. I tu jest ten dzieciak, który płacze, tu jest Freddy, jego maskotka stoi i się smuci. Nie widać no, smutku, bo zamykała się. Szafeczka, podłoga i czwórniak. No i tu jest maskotka tego. Mm, I zaczynamy od inne rysunki. Tu mamy Pinkie Pie, e, tego takiego kotka, widać go. Tu mamy taką, nie wiem jakiego tego, chyba. Tak ja zamierzam zrobić ten Homisony. Tu jest, a to jest Rainbow Fly, tu jest maznaczek, a tu jest Pegasus. No Pegasus takiego. Taka krówka. Sówka. Tak, którą krówka. Pikachu. To jest Gumballa taka, ta taka, no ta duszka, ten duch. Nie pamiętam jak się nazywa. To jest taki kotek, który wyszedł jak parówka. Tu jest takie drzewko i właśnie drzewko z krzaczkiem w kształcie serduszek i tu są takie kwiatuszki w kształcie serduszek, które są. Ogólnie szybko muszę nagrywać ten filmik, bo znaczy już skończyć. Mm, no i wolność, tu się nie chodziła. I tu tutaj mam smaka na maka. No i to jest takie, takie, mm, to jest mój awatar. I śmieszny mi trochę wyszedł. Nie wiem, czy go zmienię. No chyba zmienię, bo on dziwny wyszedł mój awatar. Możecie pisać w komentarzach, czy robić wasze awatary, jak mają wyglądać i tak. I tu zrobiłam miecz. I zmienię swojego awatara na stówę. To, a, to jest ciasteczka. Love ciasteczka.
No i hmm, to jest jeszcze takie jedno. To są one są nudy. Tu zrobiłam taką sobie erę. Tak łączymy kokardkę, tak to wychodzi. Tu może troszeczkę. No i to jest na Na razie. No i tak jeszcze pokażę wszystko, wszystkie dzienniczki. Oświetlacz, lampa, nagrywacz. Dominika! Okej, to jest.